Ale numer, jakie rożysko widzę, ja pierniczę. I to stare. Szkoda, że w wodzie leży. Kurde, jakoś mi się nie kojarzy ten byk z niczym. Ale ładny tylko. Ale sztuka. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ale korona piękna. Trudno cokolwiek o wadze powiedzieć, bo to w potoku namoknięte. Ale jest okaz naprawdę ładny. Tylko zniszczony. Może być i zeszłoroczny, ale ta woda go wypłukała. Tak czy siak. Kurde, kolor ładny. A tu uszkodził. Chyba pierak, nadoczniak, tak w dziwnym miejscu, trudno określić. Ale sztuka. Nówka była piękna. Ładnie nasiąknięty wodą, aż się leje z niego. Normalnie. A tu też się będzie lało. Przeskakiwał sobie przez potok i tu zostawił. Ale że to nikt nie trafił na to do tej pory. Korona naprawdę imponująca. Numer. Tak to jeszcze nie miałem, żeby aż tak woda się lała ze zrzuta. Teraz by dobrze było na wagę sprzedać.
No ładnie nasiąknął w tym potoku. Jeszcze ten grot złamany, przez to się wlało. Trzeba by to poczekać, aż się wyleje, bo będzie mnie chlapało, jak będę to nosił. A jaki zapaszek od tego różka leci. Powiesiłem tamtego szesnastaka, żeby woda wyciekła. Wlazłem w krzaki na wszelki wypadek. Mówię, sprawdzę, czy nie leży co do pary. Już małe prawdopodobieństwo było, ale widzę, że nie darmo, bo tu jeszcze jeden leży. Też stary, też pogryziony ten. Coś go tu ściachało. Też ciężki. Też się woda z niego leje. Trzeba powiesić jeszcze i tego, niech schnie. Naprawdę bardzo blisko jeden drugiego. Z tego też się leje. Ale numer, no trzeba jeszcze połazić. No i nie odszedłem daleko i widzę trzeciego różka. W ciągu paru minut trzeci stary różek, ale tak od największego do najmniejszego. No ale jeszcze pochodzę. Jakieś zagłębie starych różków trafiłem. Czy w ciągu paru minut. To jest ciekawe miejsce naprawdę. Trzeba się tu jeszcze rozejrzeć.
Parę minut i jest kolejny. I ten taki duży jakby tamten. Stary może do pary? No kurde, do pary będzie. Jasny pierun. I to całkiem podobne. No nie wierzę, naprawdę nie wierzę. 2, 4, 6, 8, też szesnastek. No tego bym się nie spodziewał, naprawdę świat nie widział. Idę, zobaczymy, jak to wygląda. Wszystko razem. To jest nawet nie 50 metrów jeden od drugiego te duże. I te w okolicy też. Bardzo bliskiej. Ale numer. Tu już wiszą dwa. No kurde, jaka para. Ale numer, no naprawdę nie chce mi się wierzyć w to, co widzę. Para szesnastaków w potoku, w wodzie. No może ze 2 lata leżą. Więcej pewnie nie. Nie, to tylko zrobiło robotę to, że w wodzie to leżało. Ja pierniczę. Kurde, jeszcze trzeba połazić. Takie 4 różki w ciągu naprawdę 10 minut. Z tego też kapie woda. Ale numer, no. No nic, na razie koniec poszukiwań. Ułożę pokot z tego. Puszkę po farbie leśniczy zgubił przy szacunkach. Akurat byłem na granicy powierzchni.
No para zniszczona. Ale i tak satysfakcja jest, że taki okaz trafił po chyba 2 latach leżenia, myślę. Wszystko symetryczne. Tu tylko groty inaczej ustawione. Te dwa są jednakowe, tu to samo i ten. 7 kilo para na pewno ważyła na świeżo. No to można chodzić na różki. Ale trzeba to będzie jeszcze wrócić i się rozejrzeć.